Cześć kochani, witam w kolejnym odcinku ze zdrapkami irlandzkimi i dzisiaj takie oto zdrapeczki, 13 euro wkładu i mam tutaj dwie zdrapki za 1 euro, mam dwie zdrapki bingo za 3 euro już naddrapane i mam zdrapeczkę za 5 euro. Tak więc kochani, zabieramy się za zdrapywanie, trzymajcie kciuki i lecimy. I myślę, że zaczniemy sobie od zdrapki za euro. I tutaj w tej zdrapce szukamy diamentu. Jeśli znajdziemy diament, wygrywamy przypisaną do niego wygraną. No tutaj diamentu niestety nie ma. Zrobimy sobie teraz bingo. Już napoczęte. No i drapiemy. Będziemy drapać po dwie liczby. 21 i 6. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze widać. 6 i 21. Dalej 47 i 50. Jeszcze na końcu zrobię to podsumowanie, bo już podliczyłam wszystko. Zapomniałam dodać na początku. Dobra. Co tam dalej? 58 i 7. Siódemeczka. 56 i 62.
Dalej 65 i 42. Mamy 65. Dalej 66 i 9. Dalej. I zbliżamy się do końca. Cztery ostatnie liczby. Mamy 19 i 73. Przedostatnia to jest 27. Jest tutaj i tutaj. No i co by nam się przydało? Co by nam się mogło przydać? 24 może, nie, 24 nie może być, bo by była linia i ten diamencik. Może 10 albo 64. No, albo 67. Nie ma tu zbyt wielu kombinacji. Zobaczymy. Mamy 33. I czy gdzieś jest? Jest tutaj. Ale to nam nic nie daje. Tutaj wszędzie zabrakło. Chyba że będzie gwiazdka tutaj w tym mnożącym symbolu i wtedy będzie linia podwojona, wygrana. Więc sprawdzamy, czy mamy gwiazdkę. A jest gwiazdka, super. No to jest wygrana. I to jest symbol mnożący, jeśli jest w linii wygrywającej. Więc tak, mamy tutaj gwiazdkę i to jest za 5 euro linia, razy 2, 10 dyszka na tej zdrapce, więc fajny początek. Pierwsza, nie, sorry, drapaliśmy już jedną za euro i była przegrana, no ale druga jest wygrana i ma dyszkę.
A wkład 13 euro, więc już większość się zwróciło. Tutaj szukamy sakwy, ale niestety nie ma. No ale dycha jest, super. Dobra, to sprawdźmy tą drugą za euro. I zobaczymy, czy będzie diament. Znowu zaczynamy pierścionkiem. Tutaj mamy safe. Tu jakąś skrzynię. Tu jakiś garniec. I czy jest diament? No nie ma, niestety. Także obie za euro zawiodły. Zróbmy sobie od razu to drugie bingo i miejmy to już z głowy. I zobaczymy, czy druga też będzie wygrana. Szukamy 46 i 6. Dalej. 10 i 34. Dalej. 30 i 68. Dalej 38 i 36. Dalej 20 i 52. Dalej 8 i 32.
No i 4 ostatnie przed nami. 18 i 75. Przedostatnia liczba to jest 71. No i co by nam się przydało? Dwójka, albo 50, albo 37, 55, 42, 26 i wtedy ten symbol jakby tu wpadł. No zobaczymy, czy coś będzie. Mam 11. Jest tutaj, no ale to nam nic nie daje. Nigdzie nie widzę czterech rogów, ani żadnej linii utworzonej, ani żadnego diamenciku. Wychodzi na to, że ta zdrapka jest pusta, ale jeszcze sprawdźmy sobie symbol. Tutaj znowu mamy gwiazdkę. I gdzie ona jest? Jest tutaj, ale nam nie daje żadnej linii. I sprawdźmy sobie, czy jest sakwa. No niestety nie ma, jest safe. Dobra, czyli to jest przegrane i przechodzimy sobie do ostatniej za 5 euro. Na razie mamy 10 na 13 i zobaczymy, ta ostatnia zdrapka powie nam całą prawdę. I tutaj mamy wygrywające liczby 8, 26 i tu szukamy też czwórek w tej grze. No chyba będzie przegrana, bo już widzę te oboki, to już wiadomo co będzie. Tutaj 7, 18, no i piątek szukamy. O, jest 18, jest wygrana, czyli dzisiaj plus, bo nawet jak tu będzie zwrot, tam była dyszka, no to 15 na 13. Także wygraną mamy jedną pod 18 i sprawdzamy. Trochę przybliżymy. Uwaga, uwaga. No mamy zwrot. No ale tak jak mówiłam, tutaj jest 5.
I tutaj jest 10. 15 na 13, więc plusik jest, super, bardzo mnie to cieszy. Już Wam mówię, jak wypadł październik, mam tutaj na karteczce. Nie październik, tylko wrzesień, sorry. Więc i też Wam napiszę na ekranie, chyba że zapomnę, no to nie. Więc we wrześniu na zdrapki wydałam 453 euro, a wygrałam 522 euro, więc byłam 69 euro na plusie. I tak, no zrobiłam 23 odcinki, ale z tych wszystkich odcinków tylko w 9 odcinkach byłam na plusie. Ale też w niewielu odcinkach miałam 0. Tak naprawdę już Wam mówię, raz, dwa. Tylko w 4 odcinkach nie miałam żadnej wygranej. I powiem Wam tak, sporo wydałam na te zdrapki we wrześniu. 453 euro to jest bardzo dużo i nawet sobie nie zdawałam sprawy, że aż tyle. Ale to też pewnie dzięki temu, że wpadały fajne wygrane, więc wiadomo, że te wygrane przeznaczam dalej na zdrapki. Bo jakbym nic nie wygrywała, no to albo było mniej odcinków, albo po prostu by były te odcinki, no wiadomo, rzadziej, no i jakieś tam uboższe. A no 522 euro wygrane na 453 wydane, 69 euro na plusie, więc wrzesień był bardzo fajny. I miejmy nadzieję, że październik będzie równie udany, czego i Wam życzę. Kochani, dziękuję Wam bardzo za oglądanie, za wszystkie łapki, subskrypcje, za każdy komentarz. Życzę Wam miłego wieczorku, wysokich wygranych w Waszych zdrapeczkach. Trzymajcie się cieplutko i do następnego. Pa, pa!